Witajcie, moi drodzy, lekcja 25. Myślę, że przydałoby się troszeczkę poćwiczyć. Powtórzymy sobie, poćwiczymy sobie czas teraźniejszy prosty, czasownik być, czasownik mieć i wiele innych spraw, które gdzieś tam na naszej początkowej drodze nauki języka angielskiego zrobiliśmy. To co? Mam nadzieję, że jesteście gotowi i mam nadzieję, że lekcja będzie bardzo przydatna i miło spędzimy czas. Dzisiaj w roli głównej Marta. Marta, zobaczcie. Tutaj opisałam Martę, to znaczy w skrócie takie nasze notatki o Marcie. Marta. Dobrze, tutaj mamy age, czyli wiek, appearance, czyli wygląd, personality, czyli charakter, osobowość, status, czyli status, job, czyli praca, hobbies, czyli hobby, zainteresowania, sibling, czyli rodzeństwo, children, dzieci, addictions, uzależnienia, mobile, numer telefonu tutaj podałam, e-mail, czyli adres mailowy, podałam dwa. Następnie zobaczycie, jak wygląda Marta's Busy Week. Marta's Busy Week, czyli bardzo taki zajęty tydzień Marty. Będę układać zdania na podstawie tych tutaj informacji. Te zdania zobaczycie na ekranie. Oczywiście zachęcam do zaglądania na stronę AnAnglo, bo tam jak zwykle wszystko rozpisane, jakbyście czegoś nie dosłyszeli, nie dowidzieli. Zaczynamy. Marta, age 35. Czyli mówimy, że Marta ma 35 lat. Uważajcie, polski to polski, angielski to angielski, czyli Marta is 35 years old. Marta is 35 years old. Co oznacza, Marta ma 35 lat. Tak ma być. Appearance. Wygląd. Co my tu mamy? Tall, wysoka albo wysoki. Slim, szczupły lub szczupła. Long curly hair. Długie, kręcone włosy. Czyli powiem, że Marta ma. Marta has Long curly hair. Zaczęłam od tych włosów. Marta has long curly hair. Dobrze, mam jedno zdanie. Teraz powiem, że jest wysoka i szczupła. Marta is tall and slim. Marta is tall and slim. Personality. Osobowość. Co my tu mamy? Very sociable, very sociable, bardzo towarzyska lub towarzyski. Talkative, gadatliwy, gadatliwa, rozmowny, rozmowna. Confident, confident. Pewny siebie, pewna siebie. Okej. Marta is very sociable, talkative and confident. Marta is very sociable, talkative and confident. Co oznacza, że Marta jest bardzo towarzyska, gadatliwa i pewna siebie. Status. Married. Zamężna. Marta is married. Marta is married. Marta jest zamężna. Pamiętajcie, że my mamy żonaty i zamężna, a oni mają jedno słowo married. W języku angielskim jedno słowo married. Zamężna, żonaty. Job. Teacher. She is a teacher. She is a teacher. Ona jest nauczycielką. Hobbies. Hobby, zainteresowania. No, sporo tego. Books, czyli książki. Horse riding. Horse riding. Jazda konna. Tenis. Czyli tenis. Foreign languages. Foreign languages. Foreign languages, czyli języki obce. Uwaga! I teraz kilka zdań nauczę Was, jak sympatycznie można mówić o naszych zainteresowaniach, bo myślę, że to bardzo ważna część naszego życia, zainteresowania hobby. Ja w ogóle bez tego nie wyobrażam sobie takiego kompletnego życia. Musimy, myślę, mieć hobby i zainteresowania. Uwaga, nauczę Was w kilku zdaniach, jak o tym mówić. No to weźmy books, czyli książki.
To już powinniście znać. Ona ma bzika na punkcie czytania książek. Ona ma bzika na punkcie czytania książek. She is crazy about reading books. She is crazy about reading books. She is crazy about reading books. Ona ma bzika na punkcie czytania książek. Horse riding. Horse riding. She likes riding a horse. She likes riding a horse. Ona lubi jeździć konno. She likes riding a horse. Okay. Tenis. Teraz zamiennik. Ona lubi grać w tenisa. Bardzo popularny zwrot. Chciałabym, żebyście zapamiętali. Nowy. Uwaga. She is keen on playing tennis. She is keen on playing tennis. She is keen on playing tennis. Co oznacza, że ona lubi grać w tenisa. Foreign languages. Foreign languages. Kolejny zwrot lubi za pomocą innego zwrotu niż like, innego słowa. Tutaj akurat będzie zwrot. Uwaga! Ona lubi języki obce. She is fond of foreign languages. She is fond of foreign languages. She is fond of foreign languages. Foreign languages. To samo. Ona lubi języki obce. Ok? Super. To są naprawdę bardzo popularne zwroty. Idziemy dalej. Sibling, rodzeństwo. Sibling to słowo oznaczające rodzeństwo. I jak widzimy one brother, powiemy, że Marta ma jednego brata. Marta has one brother. Marta has one brother. Children. Jak widzimy, one daughter, dzieci, one daughter, czyli jedna córka. Marta has one daughter. Marta has one daughter. Addictions. Addictions. Uzależnienia.
Mamy sweets, słodycze. To też już powinniście znać z poprzednich lekcji. Marta jest uzależniona od słodyczy. Marta is addicted to sweets. Marta is addicted to sweets. Czyli Marta jest uzależniona od słodyczy. Mobile, czyli komórka. Oczywiście chodzi o numer komórki. I mamy, uwaga, powiem Marty numer telefonu komórkowego jest. I podam. Marta's mobile number is, Marta's mobile number is 792 88 9 0 5 6. Marta's mobile phone is 792 889 056. Ok, e-mail. O, widzimy, że ma dwa. Business, czyli służbowy i private. No i taki prywatny. No, to uważamy, jest osobna lekcja, gdzie podajemy właśnie numery telefonów, także e-maile. Mam nadzieję, że obejrzeliście. Jak nie, to robimy powtórzenie. Potrzebna jest znajomość alfabetu. Mam nadzieję, że znacie. Ok, so Marta's business email address is marta.martycka@wp.pl. So Marta's business email address is marta.martycka@wp.pl. Ale wiemy, że ktoś może nas poprosić o przeliterowanie. Can you spell that? Can you spell that? Ok, to był służbowy. Teraz prywatny. Marta's private email address is party_marty@gmail.com. Marta's private email address is party_marty@gmail.com.
Mamy to. Mamy kilka informacji o Marcie. A teraz zobaczmy, jak wygląda Marta's Busy Week, czyli taki bardzo zajęty tydzień Marty. Pamiętajcie, tam gdzie minusik, to ona czegoś nie robi. Monday. Monday, poniedziałek. Och, bardzo ciężki dzień. Monday. Widzimy, że, pamiętajcie, tutaj jest tylko forma podstawowa. Aby utworzyć zdanie, zobaczycie, że ja naniosę pewne zmiany, tak? No dobrze. Marta plays tennis on Mondays, czyli Marta gra w tenisa w poniedziałki. Dopisuję S. Marta to she, trzecia osoba liczby pojedynczej, czas teraźniejszy prosty. Hocki, klocki w tej trzeciej osobie, prawda? Dodajemy S do czasownika w zdaniu twierdzącym. Marta plays tennis on Mondays. Okej. Wiecie, że od poniedziałku zawsze zaczynamy coś. Często jest to dieta. I tak jest z naszą Martą, bo Marta, zobaczcie, nie jada supper, chyba nowe słówko, kolacja, nie jada kolacji w poniedziałki. No dobrze. Co tu się dzieje? Takie słówko does, przyczepiam not, robię skrót doesn't, co pożera mi S z zdania twierdzącego. Nie widzicie tutaj tego zdania. Uwaga! Marta doesn't eat supper on Mondays. Marta doesn't eat supper on Mondays, czyli Marta nie jada kolacji w poniedziałki. No cóż. Tuesday. Tuesday, czyli wtorek. Oho, mamy Italian, czyli włoski. O, co ona nie robi? Nie sprząta domu. Dobrze, czyli niech będzie, że Marta uczy się włoskiego we wtorki. Marta learns Italian on Tuesdays. Marta learns Italian on Tuesdays. A czego nie robi? Nie sprząta swojego domu. She doesn't clean her house. She doesn't clean her house. Nie sprząta swojego domu. Wednesday. Wednesday. Środa. O, proszę. English. Marta learns English on Wednesdays. Marta learns English on Wednesdays, czyli Marta uczy się angielskiego w środy.
Uwaga, mamy ride a horse, czyli jeździ konno pewnie, również w środę. Marta rides a horse on Wednesdays. Marta rides a horse on Wednesdays, czyli Marta jeździ konno w środę. Thursday, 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 czwartek. Aha, mam tenis, ale tutaj czegoś nie robi. Tekst. Co to znaczyło? Zaraz Wam powiem. Najpierw uporajmy się z tenisem. Aha, Marta plays tennis on Thursdays. Tennis, that's right. Marta plays tennis on Thursdays. Czyli Marta gra w tenisa w czwartki. A czego nie robi? Aha, text, czyli SMS-ować. Wysyłać SMS-y. Marta doesn't text on Wednesdays. Prawdopodobnie chodzi o ten cyfrowy detoks. Digital detox. Digital detox. Poczytajcie o tym. Warto to robić tak 1-2 dni, ok? Dobrze, mamy Friday, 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 I'm in love. No skoro mówiłam, że I always sing, to może Wam zademonstruję. So, Friday, I'm in love. Czyli w piątek jestem zakochany, zakochana. The Cure. Lecimy? Sorry za ten przerywnik. Mamy Friday, czyli piątek. Friends, przyjaciele. Gym, o, siłka. Dobrze. Marta. Powiedzmy, że Marta spotyka przyjaciół w piątki. Marta meets friends on Fridays. Marta meets friends on Fridays. Marta spotyka przyjaciół lub przyjaciółki w piątki. And of course, Marta goes to the gym on Fridays. Marta goes to the gym on Fridays. Uważajcie, po O już nie samo S w twierdzeniu w trzeciej osobie liczby pojedynczej w czasie teraźniejszym prostym, ale ES. Marta goes. Marta goes to the gym on Fridays. Saturday. Sobota. Aha, no jak to przeważnie w polskim domu. Niech będzie.
Mamy tu sprzątać dom, czyli clean her house, swój dom, ona, jeżeli mówimy o niej. No i znowu mamy ride a horse. No dobrze. Marta cleans her house on Saturdays. Marta cleans her house on Saturdays. Czyli Marta sprząta swój dom w soboty. Co jeszcze? Marta rides a horse on Saturdays. Marta rides a horse on Saturdays. No i Sunday, czyli niedziela, Sunday, niedziela. Aha, co my tu mamy? Leżeć w łóżku, lie in bed. Books, książki. Aha. Marta lies in bed on Sundays. Czyli Marta leży w łóżku w niedzielę. She reads books on Sundays, czyli ona czyta książki w niedzielę. Dałam Wam przykład, jak możecie popracować w domu. Stwórzcie taką osobę, niech to będzie jakaś kobieta, może nastolatka, może jakiś mężczyzna, może jakieś dziecko. I właśnie w ten sposób twórzcie takie sympatyczne zdania. I wtedy zobaczycie, że aha, potrzebuję tego słówka, potrzebuję tego słówka. Używacie te słowa, tak jak powiedziałam, w kontekście, bo słowo potrzebuje czego? Oczywiście kontekstu, potrzebuje zdań. W ten sposób się uczymy. Nie uczcie się absolutnie z kartką na pamięć. To nie ma zupełnie sensu. Tracicie tylko czas. Używajcie tych słów właśnie na przykład w tego typu opowiadaniach. Mam nadzieję, że lekcja pomocna. Chyba pójdziemy dalej już w następnych lekcjach. Ćwiczcie, zaglądajcie na stronę AnAnglo, bo tam być może pojawią się jakieś sympatyczne ćwiczenia, a może testy. Do zobaczenia, pozdrawiam.